Kraven łowca.
Dzięki za obserwację na TikToku.
Cokolwiek knuje,
Miles to takie osobne duże DLC? Tak, no, zgadzam się.
spróbować czegoś się o nim dowiedzieć i przekazać wszystko Milesowi?
Już się robi. Pilnuj się.
Nie chcesz sobie Fumikage spoilerować? Okej, spoko.
Nie zrobił na tobie wrażenia.
Luzik, to do następnego. Sponodrony patrolują, okej. Jak ja je mogę skasować? Ty no, najlepiej to by ich wszystkich było po cichaczu rozwalić. Ale nie wiem, czy się da.
Nawiasem mówiąc, jest w jego truciźnie?
Ile kosztował Spider-Man? 300.
Niezły koktajl.
Ja kupiłem za 300.
Może, ale nigdy nie miałem go za speca od strategii.
Oh shit. Nie no. Zajebiście. O Boże, ale się wpakowałem, czat. Wszyscy zaraz wiedzą, gdzie jestem. Ja kupiłem za 300, ale najczęściej znajdziesz za jakieś 330, 340. Zależy w jakim sklepie. Okej, będzie big damage? No tak średnio. Ale może być. Dobra, najpierw tego ptaszka, tego drona trzeba rozwalić. Bo on dużo zawsze damage'u robi. Dobra, patrzcie to. Wszyscy naraz. No to jest silne, nie? To jest tak silny atak. Oj, nie zdążyłem. Zbyt mało koncentracji potrzebnej do leczenia, okej. Oj, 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 oj. Lekkie kłopoty Najmana mamy. Aperkacik, boom, boom, boom. Dobra, już praktycznie nie mam leczenia i to jest big kłopot. Okej, mamy leczenie. Oj. Który to był przycisk? Chyba ten. Jak jest na czerwono, to trzeba obowiązkowo robić uniki, bo będą kłopoty. Tu strasznie mocno HP spada. Nie no, normalnie rakietami do mnie napierdzielają. Oj, jest kontra, let's go. Hop. Cyk. A tego ziomeczka z rakietą kiedyś mi zaznaczy, czy nigdy? O, dobra, w końcu. Chodź tu, kumpel. Trochę akcja jest, no. Źle, bardzo dużo przeciwników. A źle zrobiłem, bo powinienem trochę po cichu ich rozwalić, ale niestety drona mi się nie udało po cichu zniszczyć. No i tak to się skończyło, nie?
I śmietnik. Boom. Dawać mi go tu. Hop, hop. Nice, mamy to.
Przydałyby mi się odpowiedzi zamiast
Tak, to jest ten nowy Spider-Man. Czy to strój, czy mod? To jest strój. Prawdopodobnie, nie wiem skąd go mam, ale prawdopodobnie za kody z preorderu, bo jak zamówiłem parę dni przed premierą, to dostałem kod i to jest stamtąd ten strój. Możecie sobie zobaczyć. No nie da się modów wgrać, no bo to jest konsola, nie? To jest ten strój tutaj. Kostium Kumo. To jest prawdopodobnie kostrój z preorderu, tak mi się wydaje. Za ile kupiłem? Za tyle, ile są nowe gry na PS5, czyli za 300. Tak jak każda nowa gra na PS5 praktycznie. Tu macie ten strój, nie? Z takich fajniejszych, no to jeszcze mi się odblokował ten Amazing Spider-Man. To jest chyba z jednej części z Avengersów. Tu jest ten oryginalny strój. To jest jakiś <laughs> jak Assassin's Creed wygląda. To są do Petera, a tutaj mam do Milesa Moralesa fajne stroje. Takie coś, pajęczy cień jakiś strój. A ten chcę odblokować niedługo, ale nie mam jakiegoś żetonu bohatera. Kostium Brooklyn 2099. Też bardzo ładny. A ten co noszę to jest kostium Kumo. Ja kupiłem Spidermana za 309,99. No ja za 299, równe. No mówię, zależy od sklepu, nie? Możecie kupić Spidera za 300, za 330, 340, różne są ceny. Fajna gierka, no świetna. No to jest taki, wiesz, Spider-Man, jeżeli lubisz, podobały ci się albo grałeś w jedynkę czy Milesa Moralesa, no to to ci się też spodoba. To jest po prostu to samo, tylko że wszystkiego więcej, lepiej i tak dalej. Siemano, ja dejtowy, witam. Wstałeś dopiero? Mamy 13, ja już zaraz obiad. <laughs> A ty dopiero wstałeś? No ładnie.
Li nadają się na polowanie, ale Black Cat to złodziejka.
O.
Nic.
A, do 5 siedziałeś, no to dobra, sorry, sorry. Ja już tak nie ten. Mi tak ciężko siedzieć po nocach. Bo ja codziennie po 6 wstaję. W tygodniu. No pozdrowienia z Bydgoszczy. To też pozdrawiam. Bydgoszcz pozdrawia Bydgoszcz. Polski Alvaro. Oj, spam kwadracik. Te psy to są te jakieś roboty od Kravena. Przypominają mi strasznie tą grę. Jak się nazywała ta gra? Exclusive na... Przypomnijcie mi. Exclusive na PlayStation. Z taką babeczką Aloy.
Jak się ta gra nazywała? To tak, to właśnie te roboty mi przypominają.
Noga, turlaj się! Zdech pies!
Te roboty mi się przypominają właśnie z tej gry na PlayStation. Główna postać się Aloy nazywała. Mam na końcu języka, no. Jak ta gra się <laughs> nazywała z takimi robotami? Bardzo znana, no exclusive PlayStation, bardzo znany. Horizon, a tak. Horizon Forbidden West czy coś, dokładnie, dokładnie tak. Dzięki, czat, za info. Co mi się tu wydarzyło? Kamera mi się zmieniła na tych ziomeczków. Ej, zaraz zginę przez to, halo. Horizon Forbidden West mi chodziło. Dobra, czat, no tutaj niestety będzie raczej game over. Tu już są problemy najmanowskie. O! Jednak nie, złapałem leczenie. Tak, chodziło o Horizon Zero Dawn, dokładnie. Nigdy nie grałem w tą grę, bo właśnie tego settingu jakiegoś tak nie czuję, że zwierzęta, roboty i tak dalej. Ale no wiadomo, gra jest znana, nie? Dzięki za wszystkie obserwacje na TikToku i pamiętajcie, że streamek też jest na Twitchu. Jadeitowy, mówisz, że siostra mieszka w Bydgoszczy? No widzisz, no to super. W ogóle dużo osób już pisało tutaj kiedyś na TikToku u mnie, że właśnie z Bydgoszczy są czy coś. Ale ten strój to jest niemożliwie dobry. Tak się cieszę, że mam ten strój. Szczególnie, że lubię właśnie takie japońskie klimaty i tak dalej.
Poluje na to, czego boją się ludzie. Nic więcej nie musi wiedzieć.
O!
No, więc
A, ataki! Mówię, czemu ja nie mam żadnych mocy? A te psy coś porobiły, że mi ataki zablokowało. Dobra, patrzcie teraz. Easy. Oj, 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 dobra, nie takie easy. Trochę przegięłem z tą łatwością. Okej. Dobra, nie w tą stronę Spider zraszował. Hop. Te pieseły robią jakiś dziwny atak. Że nie można nic używać. Trzeba go zlikwidować, to natychmiast. Mam nadzieję, że mi nie wybuchnie przy twarzy. Dobra, leżą, nice.
Czego tak
Tak, to jest Spider-Man 2, dokładnie tak. Ta gierka, co wczoraj się pojawiła, no. Co to za strój?
Pion.
Prawdopodobnie z preorderu, bo wczoraj go nie miałem, a dzisiaj mi dosłali na maila kod z preorderu, także prawdopodobnie stąd jest ten strój. Jakiś to jest strój Kumo dla Petera Parkera tylko. Miles Morales go nie może mieć. Jest Kraven. W razie czego pamiętajcie, że stream jest i na TikToku, i na Twitchu, więc wszystkie linki macie albo pode mną, pod kamerką, albo gdzieś na ekranie, ewentualnie w opisie. Polecam wszędzie sobie wbić. Poza tym jeszcze Insta, żeby być na bieżąco z jakimiś informacjami. No i na YouTubie macie setki filmów ode mnie. Też cały Spider-Man będzie tam wrzucany. Ja bym nie mógł niektórymi strojami grać, jak dla mnie antyklimatyczne. W sumie tak, ja na to tak nie patrzę akurat, czy pasują do klimatu, czy nie. Bardziej, czy mi się strój podoba, czy nie. Skorpion na Kravena, co jest w ogóle? Tego się nie spodziewałem.
Dobrej zabawy.
A no tak, bo on go zatruł, nie? Ja się okaże pewnie, że Kraven odporny i tak dalej. <laughs> Co to? Spider-Man 2. No tak, bo Kraven złapał tego Lee, ziomeczka i Skorpiona.
To wszystko. Mówili, że jesteś zabójcą.
On się wydaje jakimś koksem.
Nie zawiodłeś.
Ale ciekawe, dlaczego on ich łapie, zobaczymy. Jaki jest plan Kravena?
On wcale nie chce zabrać superzłoczyńców na polowanie. On na nich poluje. Felicia.
O, kot jest. Ciekawe, czy później będzie dla nas. No. Wolałbym, żeby ci, co siedzieli w kiciu, to tam zostali i przyjdą nowi. No też mi się trochę nie podoba to, że w sumie w każdym filmie Spidermana czy w jakiejś grze to są odgrzewane te kotlety. Że najczęściej wokół tych samych złoczyńców to się kręci, nie?
Gdzie jest?
Już wczoraj to wypatrzyłem. Że znowu Skorpion, znowu zaraz Rhino, znowu Sandman.
Gotowy? Serio? On zaraz tu będzie, a ty surfujesz po sieci?
Mamo, nikt już nie mówi surfujesz po sieci.
Ach, możesz się już ubrać, proszę.
Dobra, dobra. Widzę, że się umalowałaś. Chyba naprawdę go lubisz, co?
Miles?
Mówię, co jest? Cały pad mi się trzęsie.
Słuchaj, następnym razem.
Miles.
Kocham cię.
Znowu na misję. O, szpiegostwo. Będzie mu przeglądać historię. Dobra, nara. <laughs> Ten strój, fajnie, że wszędzie te stroje widać, co ja ustawiam. Dobra, gdzie teraz? Pełno expa pewnie dostałem, znowu będzie trzeba upgrade robić poziomów.
Znalazłem bazę należącą do piratów z safari, czy też łowców, jak sami na siebie mówią. Poznałem też imię ich szefa. Kraven. On zabił Skorpiona.
Dobra, to może zróbmy na chwilę pauzę.
I ma całą listę.
Czekaj, co?
Jeszcze chwilę pogramy, ale niedługo będę musiał kończyć, bo tam inne rzeczy trzeba robić w ciągu dnia.
Ale lista jest długa.
Plus jutro prawdopodobnie też będzie livestream, także jeżeli w razie czego będziecie chcieli wbić, no to zostawcie followka gdzie się da i pamiętajcie.
Nie wierzę. Lekkę? Twojej byłej?
Właśnie.
Dobra, mamy 9. level, tak? Tu macie kostiumy, chyba coś nowego wpadło jeszcze. Kostium Pajęczy Cień to jest dla Milesa Moralesa, który aktualnie używam. Dzięki za wszystkie obserwacje. A tutaj mamy jeszcze kostiumy tego Petera i ten Petera to się nazywa kostium Kumo. Dobra, co tu mamy? To tu był, to jest jeszcze nowy. Niesamowity kostium 2. O! To patrzcie, mamy oryginalny Spider-Man kostium. Taki z komiksów. Mamy ten z Avengersów. Mamy ten z Amazing Spider-Man i Amazing Spider-Man 2. Fajnie. Coraz więcej. Tutaj też jakiś Assassin's Creed'a, to mam wykupiony akurat. Tutaj mamy ten Kumo, też mam wykupiony. Ten jest też dosyć ładny. U Spiderka. Może weźmy inny kolor tego Kumo. Cały biały, biało-czarny, o. A u Milesa coś się pojawiło nowego? Nic ciekawego w sumie. Na to zbieram. Żeton bohatera, ale nie mam gdzie tego zdobyć. A, żetony bohatera można zdobyć za misję Flame albo w bazach łowców, okej. To już coś wiemy. Ten kostium jest fajny. Brooklyn 2099. Ale na razie pogramy sobie tym Batmanem. <laughs> Niech będzie Batman.
Technologia kostiumu, coś tu możemy kupić? Mamy kasę? Nic nie mamy, okej. Gadżety to też raczej nie mamy, kasiory. Za jeszcze jeden poziom będę mógł ten kupić sobie sieciołap, bo to jest od 10 poziomu dostępne, także jeszcze chwila. Umiejętności, mamy 2 punkty umiejętności, ja chciałem to chyba kupić, nie. Coś, co kosztowało 2 punkty, co to było? Dla nich obu? Nie no, byłem pewien, że coś kosztuje 2 punkty, halo. Dla Milesa chyba, to. Nie, to, o. Naciśnij L1 plus X, aby unieść powietrze i ogłuszyć jadem pobliskich przeciwników. To kupimy, zobaczymy, jak to działa. Czy opłaca się kupić grę? Jeżeli grałeś we wcześniejsze, jeżeli lubisz Spidermana, to na 100%. Bo to jest po prostu więcej, lepiej, mocniej w porównaniu do tego, co było wcześniej.
Moje ostrzeżenia zbagatelizuję.
Okej, kolejny cios. Nice.
Słucha kogoś, kogo nie zna. Gdyby MJ podała ci namiary na kilka miejsc, chciałbyś się do nich zajrzeć?
L1X. Dobra, mega to będzie dobre.
Jasne.
Dzięki, serio.
Teraz mam na mapie, wy nie widzicie na TikToku, ale tutaj też, tutaj to widać?
Teraz trochę odetchnąć, ale
Nie, nie widać.
gdyby coś się stało, dzwoń.
Na mapie mam jakieś te
Znajdziemy Lee Miles.
pokazane, procę mam jakąś pokazaną, o.
MJ pewnie na razie nie zadzwoni. Co nowego w mieście?
Na mapie mam jakąś procę i nie wiem, co to znaczy właśnie. Szczerze wam powiem.
Może powinienem poszukać jakichś kryjówek łowców.
Tu jest proca pokazana. <laughs> Super wyskok jakiś, okej. Dowiedz się, gdzie jest baza łowców. Przytrzymaj, aby aktywować misję. No to aktywujemy. Z bazą łowców też muszę coś zrobić. A to nie to, pomyliłem. Jak to skancelować? O, okej. A nie, L1, L2 plus X, dobra. Tylko że w tą stronę daje mi to, okej. No to tak średnio, bo nie w tą stronę mnie wyrzuciło.
Danika Sterzy? Widziałam pytanie.
A czyli te proce są bezużyteczne, bo ja to mogę zrobić w każdym miejscu, dobra.
Kim oni są? Czym się zajmują? Tak, w dużym odnowa Oscorp.
Leci Batman, let's go.
Co średnio nam się podoba, ale gość, który
O, czekajcie, tam były jakieś części.
ma dobrą reputację.
Chwilowy odwrót. No, fuck.
Zatrudnił moju ulubioną naukowcu, agenturę pilotu doktor Zemia.
To jakieś części były. Dawać mi to.
To czołowy
Kosztuje 300 gierka. No wiesz, no jak każda nowa gra praktycznie, szczególnie na konsolę Sony, nie?
gra na ukulele, o czym można się przekonać.
No niestety. Jak się nie chce wydawać kasy, <laughs> to trzeba grać w jakiegoś Lola, CS-a czy Fortnite'a, no.
Żeby naprawić błędy.
Strasznie drogie te gry są w tych czasach.
Zapowiada się nieźle. Pamiętaj o płaceniu czynszu. Albo nie rób tego w ramach protestu.
Zgodzę się.
Jak tam chcesz. Bądź sobą. Trzymajcie się!
Plus wiesz, no ja sam osobiście najczęściej kupuję gierki, jeżeli to są takie must have'y, że wiem, że sobie pogram, nie? Czyli no głównie ekskluzywy od Sony albo gry, na które mocno czekam. No to ekskluzywy od Sony to co? To raz na rok czy raz na 2 lata wychodzą, tak?
Coś się tam jest, pająk!
Pete miał rację.
Gry typu właśnie Spider-Man, God of War, no to nieczęsto wychodzą, nie?
Tu jest jakaś baza.
To nie ma co.
Gadać, gdzie wasza baza?
O! Udało się kontrę zrobić, pięknie. I boom. Big punch. I unik. Musiałem zrobić unik, niestety. Ale oni naprawdę są wytrzymali. Dosyć mam chyba wysoki poziom trudności, tak mi się zdaje. No bez jaj.
Ktoś z was wezwał posiłki? No wiecie, nie fajnie.
Dobra, to jest spoko atak, ale i tak chyba bardziej wolę te ataki od Petera Parkera, tak trochę wam powiem. Przynajmniej ten taki atak, co on tak fajnie raszuje, Peter Parker. To jest mega mocne. Dobra, tych snajperów trzeba rozwalić, bo oni są najgorsi. Strasznie przeszkadzają i duży damage jest, jak mnie trafią. Siup, siup, siup. Chodź tutaj. Oj! Nie zdążyłem uniku zrobić. Znowu, oj, ginę praktycznie. Dobra, kontra. Unik. Kontynuacja. Dobra, lecimy po tamtego zioma, bo już mnie to denerwuje. Tych snajperów trzeba od razu wykończyć. Ale go przyszpyliło ładnie. Hello, my friend. Uuu. Trochę chyba się kumpel połamał. Czy będzie na PS4? Nie, no na bank nie będzie. No raczej w tył gier nie zrobią, nie? Jeżeli teraz jest tylko na PS5, no to raczej nie wyjdzie na PS4. Już po prostu gra jest, wiesz, za mocna technologicznie, żeby wyszła na tą starą generację. Dobra, jeszcze jeden gagatek gdzieś jest. Tu na wieży, czy gdzie? Na minimapie mam, że tu gdzieś stoi. No na dół spadł, patrzcie go. <laughs> Dobra, finisher. Tylko na PS5 będzie i w przyszłości na PC. Tak, pewnie tak, no bo przez ostatnie 2-3 lata Sony zaczęło po czasie wypuszczać parę swoich ekskluzywów, nie? Na PC mamy właśnie chyba Spidermana 1 i Milesa Moralesa. Mamy chyba, co mamy? Właśnie w Horizon Forbidden West, mamy też Ratchet & Clanka.
Dalej, ptaszku, opowiedz historię.
God of War chyba też wyszedł właśnie.
Mapa jakiejś bazy. Jest szansa, że pokażesz mi, co tam na mnie czeka?
Przeszedłem na PS5, ale jak będzie na PS4, to kupię jeszcze raz, zobaczę, czy grafika taka sama. No na pewno nie będzie na PS4, plus no grafika nie będzie taka sama, będzie o wiele gorsza. To już widać przy Spider-Manie 1 czy Milesie Moralesie, że na PS5 jest o wiele lepiej. Przesuń kursor, aby znaleźć centrum łączności, ok. O. Tu coś jest?
Jeśli wyłączę tamten przekaźnik, nie będą mogli wezwać wsparcia.
Dobra, mamy. Jaki poziom? W sensie poziom Spidermana czy czego?
Czyli odwiedziłeś mnie, co?
Albo odblokować bazę, jeszcze dwie misje trzeba ukończyć, okej.
Lepiej zbadam pozostałe zasłony. Może zaprowadzą mnie do bazy.
Dobra. To będziemy kontynuować na następnym live'ie, bo za chwilę muszę kończyć niestety, tam ogarnąć w domu i tak dalej. Poziom trudności? Chyba niesamowity, coś takiego. Były 4 poziomy trudności, ja gram na tym trzecim, na tym co gra rekomendowała.
Zawsze mam czas, by pobyć Spider-Manem.
Jest jeszcze jeden wyżej, a ja gram na tym trzecim z 4. Jest chyba poziom niesamowity się nazywał, tak mi się wydaje. To taki chyba normal jest, czy tam pomiędzy normalem a hardem, ciężko mi stwierdzić w sumie.
Jeszcze z
No co do, ktoś chciał zobaczyć stroje, no to pokazuję jeszcze raz na koniec stroje. To jest ten, którego używam dla Milesa Moralesa aktualnie. Kostium Pajęczy Cień. Też ma 4 warianty ogólnie. A oprócz tego stroje, które mam, to jest ten, to jest zwykły strój z różnymi wariantami. Ten kupiłem. Rodzinny interes, tutaj kolory jak Prowlesa praktycznie. Prowlera. Ten jest do odblokowania. Klasyczny kostium. Kostium Track też jest do odblokowania. Ten chcę odblokować sobie, fajny jest. Brooklyn 2099 dla Milesa Moralesa, a dla Petera Parkera no to używam tego. Kostium Kumo. W 4 wariantach jest oczywiście. Tu jest zwykły, standardowy. Potem mamy klasyczny Spider-Man, Spider-Man z Avengersów, Spider-Man z Amazing Spider-Man, Amazing Spider-Man 2. Tutaj macie strój Scarlet Trójeczka. Tu jest strój zaawansowany jakiś kostium. No i tutaj jeszcze mam kostium Ark Knighta, czyli taki a la Assassin's Creed czy Moon Knight bym powiedział. I te są stroje dla Petera Parkera. Oczywiście nie wszystkie z nich mamy dostępne. Dostępne mam aktualnie 3. Ten zwykły, tutaj ten japoński i ten tutaj rycerza jakiegoś, nie?
Także aktualnie tak to wygląda, jeżeli chodzi o stroje.
Na wolności.
No i co? A, wybrałem inny strój, ok. To muszę tego zmienić. Na Milesa przypadkowo kliknąłem. Weźmy sobie ten, dobra.
Nie, nie zadręczaj się tym.
Czy mogę się teraz przełączyć na Petera? No właśnie, zobaczmy. Ogólnie to jest tak podzielone, że masz misje, które może robić Peter, może robić Miles, albo mogą zrobić oboje. Teraz właśnie kliknąłem touchpada. I ta misja jest na przykład dla Milesa, ta misja jest dla Petera, ta dla Milesa, ta jest dla dwóch misja. Także po prostu jak kliknę tą misję, to wtedy mnie przełączy na tą drugą postać. A szybkie podróże nie sprawdzałem. Nie wiem w sumie, jak to się robi, szczerze mówiąc.
To nie wszystko. Gdy starłem się z nim,
Ile kosztuje gierka? Tak jak każda gra nowa na konsolę, czyli 300.
niebieskie. Dziwaczne.
Wiesz, nie jestem ekspertką od pamięci.
Szybkich podróży jeszcze nie sprawdzałem, nie.
Może to od stresu.
W sumie nawet gra mi tego nie zaproponowała, więc nawet nie wiem, czy to odblokowałem, czy to jest od razu.
Ale nie jesteś sam. Razem z